Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na morele T V. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać trzy klawiatury mechaniczne w kwocie do dwustu złotych. No i tutaj rodzi się pytanie, czy warto w ogóle kupować tak tanie klawiatury? Przede mną widzicie trzy różne klawiatury mechaniczne. Specjalnie do tego odcinka jednak wybrałem klawiatury pełnowymiarowe, czyli te wraz z numpadem. O klawiaturach mniejszych, bez numpada będziemy jeszcze mówić kiedy indziej. Zaczniemy od mojej prawej strony, czyli od klawiatury najtańszej. MODECOM Volcano Hammer. Klawiatura zaledwo sto trzydzieści osiem złotych na niebieskich przełącznikach od Outemu. Jestem bardzo zaciekawiony, co tak naprawdę ona nam oferuje, ponieważ taka cena to cena bardzo niska, tym bardziej, że sprzęt jest z Polski i mamy normalną gwarancję. Po środku mamy Genesis Thor trzysta, klawiatura za sto siedemdziesiąt sześć złotych, która ma oferować bardzo dobrą jakość wykonania i solidność obudowy, ponieważ jest aluminiowa. Dodatkowo mamy bardzo ładne zielone podświetlenie i zobaczymy, co będzie oferować w praktyce. Po lewej stronie klawiatura najdroższa w dzisiejszym zestawieniu, czyli Rampage R sześć Hydra Black. Wersja z czerwonym podświetleniem, ponieważ wersja z R G B kosztuje około czterdzieści złotych więcej, no i nie mieściłaby się w dzisiejszym założeniu cen do dwustu złotych. Miłym zaskoczeniem jest tutaj chociażby pokrętło do regulacji głośności, a to naprawdę rzadko widzi się w klawiaturach tak tanich. Każda z dzisiejszych klawiatur jest na niebieskich przełącznikach od Outemu, czyli zobaczymy, czym tak naprawdę one się różnią i jakie mają minusy, jak i plusy. Tak więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy tradycyjnie jak to u mnie, czyli od wyglądu. Każda z tych klawiatur wygląda jednak całkowicie inaczej. MODECOM postawiło na bardzo ekstrawagancki design, który w teorii ma pasować w gusta graczy i ich agresywne poczucie estetyki. Genesis poszło prostą drogą i stworzyło klawiaturę bardzo minimalistyczną i tradycyjną. Zwykła prostokątna bryła bez jakichkolwiek udziwnień, moim zdaniem wygląda najbardziej elegancko i minimalistycznie z całej trójki. Dodatkowo, jako jedyna z trójki ma angielski układ klawiszy, czyli ten z dużym enterem. Niektórzy go kochają, niektórzy nienawidzą. Rampage Hydra to jednak klawiatura dosyć nietypowa. Z jednej strony mamy tradycyjny wygląd zwykłej klawiatury, a u góry mamy metalową obudowę, która ma takie pokrycie szczotkowanego aluminium, a z drugiej widzimy nietypowe pokrętło i niestety dosyć tandetne plastiki u dołu, jak i u góry. Miłym bodźcem dla oka jest piękne boczne zaokrąglenie klawiatury, która nadaje tutaj nutki finezji. Na plus z pewnością jest dołączona przez producenta podkładka pod nadgarstki, która, której nie ma u konkurentów.
Niestety jednak przyciski od podświetlenia oraz ustawień bardzo mocno tutaj się gibie. To z pewnością na minus tej klawiatury. W przypadku jakości wykonania zdecydowanie wygrywa Thor trzysta. Jest to klawiatura najcięższa, najbardziej solidna, najlepiej leży ona na biurku, no i jest po prostu aluminiowa. Więc jeśli chodzi o jakość wykonania, to definitywnie tutaj Thor trzysta jest na pierwszym miejscu i konkurenci nawet nie mogą się do niego praktycznie zbliżyć. Najgorzej wykonaną klawiaturą jest niestety MODECOM, ale to tylko i wyłącznie ze względu na to, iż jest cała plastikowa. Jednak z drugiej strony rozumiem, to jest to klawiatura mimo wszystko najtańsza i sto trzydzieści osiem złotych to po prostu jest niska kwota i gdzieś te oszczędności musiały się znaleźć, w tym przypadku między innymi w jakości wykonania. Każda z tych klawiatur posiada wszystkie najpotrzebniejsze funkcje, takie jak N-key rollover, przyciski funkcyjne, jak i multimedialne, możliwość blokady klawisza Windows, czy też najważniejsze oczywiście podświetlenie. MODECOM, jak i Rampage Hydra mają podświetlenie w kolorze czerwonym, a Thor Genesis na niebieskich akurat tutaj switchach ma podświetlenie na kolorze, w kolorze zielonym. Rampage Hydra jako jedyna w tym zestawieniu oferuje możliwość pisania makr, jak i jedyna posiada swoje własne oprogramowanie. Dosyć ubogie, to trzeba sobie szczerze powiedzieć, ale jednak posiada i to jest duży plus. Dodatkowo bardzo dużym zaskoczeniem jest tutaj pokrętło do regulacji głośności. Tego typu smaczki często dostrzegamy w o wiele droższych propozycjach. Jest to opcja wyjątkowo wygodna i szybka w użyciu i gwarantuję Wam, że jeśli tak naprawdę chociaż raz w życiu skorzystacie z pokrętła czy rolki do zmiany głośności na żywo, to nie będziecie chcieli nigdy takiej klawiatury komuś oddać, ponieważ jest to opcja bardzo, ale to bardzo wygodna i szybka w użyciu. Zostańmy już przy tej klawiaturze i przejdźmy do podkładki. W zestawie otrzymujemy również podnadgarstnik, który niestety przynajmniej moim zdaniem dla moich rąk jest najzwyczajniej w świecie za chudy, jak i za krótki, żeby go jakkolwiek wygodnie używać. Moje ręce najzwyczajniej w świecie były w powietrzu podczas użytkowania, jednak kto wie, być może komuś z Was będzie on pasować. Dla mnie to jest dodatek trochę zbędny, gdybym chciał już go używać, to ten podnadgarstnik musiałbym tak naprawdę troszeczkę od klawiatury odsunąć, a jest on magnesowy i nie jest to tak łatwe, jak się wydaje. Zanim przejdziemy do codziennego użytkowania każdej z tych klawiatur, przejdźmy do najważniejszej funkcji wszystkich aktualnie klawiatur na całym świecie, czyli podświetlenie. MODECOM oferuje jedynie podświetlenie stałe lub oddychanie, a Rampage jak i Thor dają większy wybór. Co bym nie mówił, zielone podświetlenie od Genesis bardzo miło mnie zaskoczyło. Jest to definitywnie najlepiej świecąca klawiatura na zielono, jaką miałem okazję widzieć spośród tych wszystkich budżetowych ofert. Podświetlenie jest bardzo wyraziste i bardzo jasne, więc nawet z daleka ta jaskrawa zieleń jest widoczna. Jeśli chodzi o pisanie na tych klawiaturach, to tutaj nie ma zaskoczenia. Niebieskie switche są genialne, zarówno do pisania, jak i do grania. Jednak musimy pamiętać, bo widziałem ludzi, którzy hejtowali za to, że klawiatury mechaniczne są po prostu głośne, że niebieskie switche są głośne. Tak więc jeśli szukalibyście klawiatury chociażby do jakiegokolwiek biura, to nigdy w życiu nie kupujcie niebieskich switchy, bo was po prostu, no powiedzmy sobie szczerze, że zbyt długo w tym biurze już byście nie pracowali. Niebieskie switche są switchami najgłośniejszymi i mogą one przeszkadzać, ale ja osobiście kocham ten klik i kocham ten dźwięk pisania jak na maszynie, jak to niektórzy mówią, ale po prostu niebieskie switche do codziennego użytkowania czy do pisania są sprawą fenomenalną. Do gier, w zależności od preferencji, musimy pamiętać, że niebieskie switche również wymagają dosyć mocnego nacisku, nie są to switche linearne, tak jak chociażby czerwone, które są bardzo łatwe i bardzo leciutkie do kliknięcia, tylko jednak switche, które trochę tej siły wymagają. Ale moim przynajmniej zdaniem na każdej z tych klawiatur pisze się równie dobrze, są to niebieskie switche, więc pisanie na tym to jest po prostu bajka, ale musimy również pamiętać o tym, że Rampage jako jedyna z tych klawiatur ma klawisze mniejsze, po prostu o wiele mocniej zwężają, zwężają się one ku górze. Niektórym to może przeszkadzać, ale moim zdaniem jest to po prostu kwestia paru minut, żeby się przyzwyczaić. Podsumowując, każda z prezentowanych dzisiaj klawiatur ma swoje plusy i minusy. MODECOM to klawiatura najtańsza, jednak odzwierciedla to jej jakość wykonania. Jeśli pasuje Ci taki design i nie potrzebujesz metalowej klawiatury, no to za sto trzydzieści osiem złotych możesz wziąć klawiaturę plastikową na niebieskich switchach. A gwarantuję Ci, że jeśli całe życie siedziałeś na klawiaturze membranowej, to jest to różnica duża, bardzo duża. Tak więc MODECOM za sto trzydzieści osiem złotych to ciekawy wybór dla osób, które szukają możliwie najtańszej klawiatury, ale taka, która jest dostępna w Polsce i która ma zwykłą, normalną gwarancję, tak żeby tego nie ściągać z jakichś tam chińskich sklepów. Genesis Thor to klawiatura dla osób, które poszukują minimalistycznej bryły, która zajmuje mało miejsca i bardzo dobrej jakości wykonania w połączeniu z wprost genialnym zielonym podświetleniem. A Rampage Hydra to taki Frankenstein. Za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych producent chciał nam wcisnąć jak najwięcej. Z jednej strony mu to wychodzi, z drugiej dosyć średnio. Otrzymujemy podkładkę, która moim zdaniem jest jednak bezużyteczna, ale z drugiej strony otrzymujemy pokrętło do regulacji głośności, które jest dosłownie fenomenalne. Oprócz tego Rampage Hydra jako jedyna ma swoje oprogramowanie i co za tym idzie, możemy również tylko i wyłącznie na niej pisać makra. Makra za pomocą właśnie tego oprogramowania. Jest to bardzo intuicyjne i bardzo wygodne. Chociaż nie mamy tak naprawdę jakichkolwiek przycisków dedykowanych, spo-, osobnych pod makra, więc musimy wykorzystać jakieś przyciski, które aktualnie na klawiaturze są. Oprócz tego oprogramowanie pozwala nam na zabawę tymi przyciskami, ponieważ każdy dany przycisk możemy nadpisać innym przyciskiem, bądź ciągiem nawet jakichś znaków, czyli zrobienie makr i nie tylko, więc jest to opcja, którą można wykorzystać i może to być często wykorzystywane, ale trzeba to zrobić trochę z głową, żeby nie tracić przycisków po nadpisaniu jakiegoś makra na właśnie dany przycisk. Tak więc jak sami widzicie, wszystkie trzy klawiatury do dwustu złotych mają jakieś swoje minusy, jak i swoje plusy, ale odpowiedź na pytanie, które zadałem na samym początku, czy można kupić jakąś klawiaturę do dwustu złotych, zostawiam Wam. Piszcie śmiało w komentarzu, czy Waszym zdaniem te klawiatury są warte swoich cen i czy którąś z nich byście wzięli. Jeśli tak, to jaką i dlaczego? Jeśli nie, to dlaczego akurat tą odrzucacie? Ja jeszcze przed zakończeniem tego odcinka chciałbym Wam szczerze podziękować, moi drodzy. E, chciałbym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za przyjęcie, bardzo miłe przyjęcie mojego pierwszego materiału o monitorach. Bardzo dużo z Wami gadałem, na komentarze zawsze patrzę, na komentarze zawsze czytam, tak więc dziękuję tutaj z góry wszystkim, którzy oglądali ten materiał o monitorach, że Wam się on bardzo spodobał. Miejmy nadzieję, że wraz z czasem jeszcze nabiorę tutaj doświadczenia, zobaczę, co Wy tak naprawdę lubicie i te materiały będą coraz lepsze. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.